Witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Piotrek Parking, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym dość niezręcznym temacie. Szykujcie się, dzisiaj będzie sporo takich żarcików. Doinformujemy się dzisiaj w temacie konceptu nofap, który miałby dużo sensu, gdyby nie podejście internetowych coachów, którzy wolą ci wmówić, że masturbacja jest chora, obrzydliwa i nienormalna, zamiast samemu przyznać, że ma się z tym po prostu problem, jak to z każdym uzależnieniem. Większość z tych ziutków mogłaby podjąć temat należycie i po prostu przedstawić realne negatywne skutki nadużywania filmów dla dorosłych czy po prostu masturbacji. Ale po co? Są przecież łatwiejsze metody. Można wzbudzić w młodych ludziach wstyd i obrzydzenie do własnego ciała.
Czy chcesz, aby twój syn to robił? Zastanów się, jak wtedy wyglądasz, jak wygląda twoja twarz.
Korzystają przy tym wszystkim z argumentów, które mogą mocno namieszać w głowie młodej osoby, żerując na tym, że ktoś, kto faktycznie ma z tym problem i chciałby z tego wyjść, zamiast udać się do specjalisty, odpali filmik na YouTubie, bo najzwyczajniej wstydzi się pójść z tym do lekarza, co mnie oczywiście wcale nie dziwi. Zanim przejdziemy do omawiania tych wszystkich perełek, muszę wyróżnić jedną osobę. Chłopaka, który również nagrał film o nofapie, ale w odróżnieniu od innych nie demonizuje masturbacji, tylko podaje ewentualne rozwiązania dla osób, które są od tej czynności uzależnione. Jak ktoś wstydzi się pójść z tym do lekarza, to może obejrzeć taki film, dowiedzieć się o jakiejś metodzie, która może mu pomóc i przy okazji poczuć, że nie jest się samemu z tym problemem. I to wszystko bez wytykania kogoś palcami, że jak złapiesz się za frędzla, to jesteś żałosnym zerem.
Czy jesteś teraz na nofapie, czy może jesteś zbyt żałosny, żeby nawet spróbować? Jeśli jesteś zbyt słaby, by przestać zabawiać się sam ze sobą, to możesz wyłączyć ten film.
Mówiąc wprost, karmisz wewnętrznego p***usza, który uczy się, że dostaje od życia jedynie okruszki, akceptuje fakt swojej niemocy i tego, że jest ostatni w kolejce. A to uczy takich postaw jak służalczość, uległość i bezradność.
I jasne, nie chodzi tutaj o to, żeby osobę uzależnioną głaskać po główce, ale jeśli przejdziesz z jednej skrajności w drugą skrajność, to u młodej osoby może to wywołać odwrotny efekt od tego zamierzonego. Szczególnie, że rzeczy wypowiadane przez dwóch bohaterów dzisiejszego materiału są już wyjątkowo odklejone. Ale o tym jeszcze porozmawiamy w dalszej części tego filmu. No więc sprawdźmy w końcu, czego nowego i ciekawego możemy się dowiedzieć.
Czy jesteś teraz na nofapie, czy może jesteś zbyt żałosny, żeby nawet spróbować? Jeśli jesteś zbyt słaby, by przestać zabawiać się sam ze sobą, to możesz wyłączyć ten film.
Kurczę, kurczę, jak to jest? Jak to jest? Bo są osoby, które nie mają problemu z masturbacją. Owszem, robią to, ale nie na tyle często, żeby miało to mieć na nich jakiś negatywny wpływ. Są też osoby, które mają z tym problem, ale nie na tyle duży, żeby nie być w stanie podjąć tego wyzwania i mogą przestać na własną rękę.
Mówiłem wam, że dzisiaj będzie sporo takich żarcików. No i są też takie osoby, które są tak bardzo uzależnione, że mogą nie dać sobie rady w pojedynkę. Ale ty zamiast powiedzieć w tym filmie, że ktoś taki mógłby zwrócić się z tym do specjalisty, a dokładnie do seksuologa, wolisz wytknąć go palcem i nazwać go słabym i żałosnym człowiekiem. Taka osoba może potrzebować tego, żeby ktoś mu powiedział: hej, nie ma się czego wstydzić, możesz udać się do lekarza, jeśli jest to dla ciebie aż tak ciężkie. Na takiej samej zasadzie działa każde możliwe uzależnienie. Przykładowo są osoby, które są alkoholikami, ale są w stanie przestać, po prostu, bo same do tego dojdą, że czas na jakieś zmiany w życiu. Są też takie osoby, które muszą korzystać z terapii lub uczęszczać na spotkania A A, bo to im po prostu pomaga, tego potrzebują i to jest zupełnie normalne. Fakt, że chodzi o bicie Niemca po kasku, nie sprawia, że sięganie po inną pomoc jest czymś dziwnym i jesteś już na przegranej pozycji. Na takim etapie idzie się po prostu do seksuologa.
Na swojej drodze spotkasz wielu facetów, którzy będą próbowali przekonać cię do zabawy z samym sobą. Brzmi to bardzo dziwnie, kiedy o tym pomyślisz. Będą się kłócić i próbować z całych sił przekonać cię do pobłażania sobie. Robią to nie dlatego, że tak bardzo zależy im na twoich pięciu sekundach przyjemności. Prawdziwym powodem jest to, że oni wiedzą, że to, co robią, jest żałosne. Lepiej jest jednak dla nich być przegranym w grupie niż w pojedynkę.
Przepraszam za mój brak wiary, ale szczerze wątpię w tych wielu facetów, którzy mają niby wręcz obsesyjnie namawiać cię do tresowania swojego predatora. Jasne, pewnie znajdą się takie jednostki. Podejrzewam jednak, że takie namawianie ma najczęściej miejsce pomiędzy dojrzewającymi nastolatkami, jak już. Błagam, Janek, spaskudź ze mną tego krasnoluda, nie mogę być w tym sam. No na pewno są tacy ludzie, ale powiedzenie, że wielu facetów ma tak robić, to dosyć ciekawe i ryzykowne stanowisko. Dalsza część tego konkretnego filmu to podanie różnych metod na poradzenie sobie z tym problemem i koniec końców nie ma tam jakichś szkodliwych treści. Zabawa się rozpoczyna dopiero kiedy przejdziemy sobie do pozostałej dwójki, do moich ulubieńców dzisiejszego odcinka.
Czy kiedykolwiek, żołnierzu, czułeś frustrację z powodu zaczynania nofap od początku? Jeżeli chcesz wreszcie cieszyć się pełnią życia i pokonać prokrastynację, to dobrze trafiłeś.
I tutaj zaczyna się dosyć niewinnie i serio nie spodziewałem się tego, w jakim kierunku będziemy zmierzać, ale o tym za momencik.
Numer jeden. Sprawdź, kogo obserwujesz.
No, okej.
W zasadzie nie musisz sprawdzać.
Okay. A, okej, przepraszam.
dziewięćdziesiąt procent mężczyzn obserwuje w social mediach konta modelek, gwiazd, influencerek, które publikują na swoich profilach niemal półnagie zdjęcia.
Po raz kolejny, jasne, pewnie wielu facetów tak robi, ale dziewięćdziesiąt procent? Próbowałem znaleźć informacje na temat tej statystyki, ale jakoś nic nie znalazłem. Dziwne, prawda? Jak już chcesz podać jakieś statystyki w procentach, żeby umocnić swoje stanowisko, to niech to będzie chociaż czymś poparte. A nie, że robiłeś sobie film i stwierdziłeś, że tak, dam tu wielki czerwony napis dziewięćdziesiąt procent. dziewięćdziesiąt procent to dosyć dużo spośród hipotetycznej, określonej grupy mężczyzn. Poza tym, no nie wiem, czy nie zapomniałeś o tym, że na świecie są też geje?
Niemożliw!
Spójrz na rzeczywistość, która cię otacza. Na każdym kroku świat bombarduje cię treściami seksualnymi. Zastanów się, co ukazuje się twoim oczom, kiedy tylko włączysz TikToka czy Instagrama.
No tak, zapomniałem! Zapomniałem! Zapomniałem, że to ci biedni mężczyźni są bombardowani przez społeczeństwo seksualizacją dosłownie wszystkiego. I czy duża część tego, co nas otacza, jest seksualizowana? Oczywiście, że tak. Czy oznacza to, że faceci w tym wszystkim są biednymi ofiarami, które muszą z całych sił walczyć, żeby się temu nie poddać? O, nie do końca. Tak jest z każdą rzeczą, od której można się uzależnić. Idąc tą logiką, alkoholik mógłby użalać się nad sobą, ponieważ jak idzie do sklepu po bułki, to przy kasie stanie naprzeciwko całej wystawki alkoholowej. No ale uznajmy, że autor tego filmu chciał tylko podsunąć innym radę dotyczącą ograniczenia bodźców w social mediach i tyle.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nieco głębiej nad aktem masturbacji? Wiele osób podkreśla, że to przecież normalne. Każdy to robi i może nawet korzystnie wpływać na zdrowie. Słuchaj, czy chcesz, aby twój syn to robił? Zastanów się, jak wtedy wyglądasz, jak wygląda twoja twarz.
<clears throat> Serio, kurwa? Myślałem przez chwilę, że metody przedstawiane w tym filmie będą jednak się kręcić wokół bardziej rozsądnych argumentów. Niestety nic bardziej mylnego, ponieważ autor tego materiału najwyraźniej woli wmówić swoim widzom, że żeby porzucić nawyk miętolenia pędzla, należy zacząć brzydzić się swojego ciała. I ten fragment z synem, matko kochana. Czy wy wyobrażacie sobie sytuację, w której ojciec wchodzi do pokoju swojego syna, który zresztą jest w okresie dojrzewania, zajmuje się akurat miotaniem Jimmy'ego i nie wiem, zaczyna mu jechać, że ma żenującą minę i wygląda jak frajer? Co to w ogóle jest za podejście? Abstrahując od tej dziwnej historyjki z synem, wróćmy do samego obrzydzania własnego ciała. Ta metoda mogłaby być skuteczna, gdyby nie fakt, że poza samą masturbacją może to negatywnie rzutować później na jakiekolwiek inne czynności seksualne, szczególnie u młodych osób. Może to doprowadzić do tego, że taka osoba zacznie się zastanawiać, czy nie ma żałosnej miny w trakcie seksu. I takie obrzydzanie własnego ciała czy mimiki w trakcie czynności seksualnych to jest straszna głupota, bo uwaga, gdybyś mógł spojrzeć na siebie w trakcie seksu z perspektywy trzeciej osoby, to mógłbyś się zorientować, że prawda jest bardzo przykra. Okazałoby się, że nie wyglądasz jak w pięćdziesięciu twarzach Greya, tylko bardziej jak Katarzyna Belladonna z podrywacze kropka p l.
Czy to nie jest uwłaczające? Jeżeli chcesz z tym skończyć, musisz skonfrontować się z tymi pytaniami w swojej głowie. Najprawdopodobniej poczujesz odrazę do tej czynności. To dobrze, wzmocnij to uczucie, zadziałaj wyobraźnią. Spraw, aby było to dla ciebie jak najbardziej odpychające i nieatrakcyjne.
Ale naprawdę wierzę w to, że jedyne co chciałeś obrzydzić odbiorcom tego filmu, to samą czynność brechtania serdla. Jednak serio dziwi mnie to, że ani przez chwilę do głowy ci nie przyszło, że takim intensywnym namawianiem do tego, żeby się tego brzydzić i czuć silny wstyd, możesz wyrządzić komuś krzywdę, bo to obrzydzenie i wstyd pojawi się tam, gdzie go miało pierwotnie nie być. No ale niestety, to jest trochę powiązane.
Nie będę ci mydlił oczu. Mężczyźni, którzy osiągają to, co sobie założyli, nie mają czasu na masturbację i pornografię. Po prostu nie mają na to czasu.
I dlatego mówiąc to pokazujesz na swoim materiale Andrew Tate'a. Nie wiem, czy miał czas na pucowanie grzyba, ale miał za to czas na sutenerstwo czy uczenie młodych chłopaków, jak manipulować kobietami. Więc dobrze wiedzieć, co jest twoją definicją sukcesu. Dużo mi to już o tobie mówi. To by wiele wyjaśniało. Dobrze, ciebie, yy, ciebie już zostawmy, bo mnie zdenerwowałeś trochę. Nadszedł czas na ostatniego bohatera dzisiejszego odcinka.
Wielu facetów nie uprawia w ogóle seksu, przez co są uzależnieni od pornografii. Jedni nie widzą w tym problemu, jednak w tym materiale chcę ci pokazać, że gdy oglądasz porno, to tak naprawdę ty jesteś osobą, która daje się pieprzyć. Jak każdy dojrzewający chłopak, też wpadłem w ten wir. Stałem się więźniem swojej słabości i nieświadomie przez lata niszczyłem się przez oglądanie tego, jak jakakolwiek kobieta, której pożądam, jest pieprzona przez kogoś innego, a ja stoję z boku jak frajer, patrząc się na to.
Hmm. Nadszedł wreszcie moment w tym materiale, w którym porozmawiamy sobie o filmach dla dorosłych. Absolutnie nie zamierzam bronić tych treści i gadać o tym, że raz na jakiś czas to nic złego. Jasne, pewnie są takie osoby, które rzadko oglądają takie filmy i nie robi im to większej krzywdy. Są też pary, które wspólnie oglądają takie produkcje i też jest wszystko ok. Natomiast kiedy rozmawiamy o młodych osobach będących w okresie dojrzewania, warto przysiąść nad tym, ile złego takie filmy mogą wyrządzić. Filmy pornograficzne to całe spektrum negatywnych skutków, na które narażone są młode osoby. Zaburzenia w postrzeganiu własnego ciała, rozmiaru przykładowo biustu czy penisa, co może rodzić kompleksy w przypadku obu stron. Zaburzenia w postrzeganiu tego, jak wygląda prawdziwy seks, bo uwaga, nie każda kobieta musi być fanką tego, że robisz jej tam na dole jak kurwa młotem udarowym. Przedstawianie rzeczywistości, w której kobieta ma na ciebie ogromną ochotę, bo właśnie nakryła cię na podglądaniu jej pod prysznicem, aż po filmy, które reżyserowane są na dosłowne sceny gwałtu i może ta kobieta na początku wygląda, jakby tego nie chciała, ale w połowie dociera do niej, że chciała tego bardzo. Obrzydlistwo. I tutaj się zatrzymam, bo o szkodliwych aspektach filmów dla dorosłych można gadać, gadać i gadać. Jednak spośród tylu opcji, autor tego filmu mówi jedynie:
Przez lata niszczyłem się przez oglądanie tego, jak jakakolwiek kobieta, której pożądam, jest pieprzona przez kogoś innego, a ja stoję z boku jak frajer, patrząc się na to.
o chłopie, miałeś fenomenalną okazję, żeby przedstawić młodym osobom szereg negatywnych skutków pornografii, a wybrałeś to, że czujesz się jak frajer, bo to nie jesteś ty na tym filmie. Chwilę później przechodzimy do rozdziału o gadzim mózgu. Gadzi mózg to pierwotna, najstarsza ewolucyjnie część mózgu. Tak, czyli to po prostu pień mózgu. Chodzi po prostu o pień mózgu. Cały ten rozdział jest tylko po to, żeby przypomnieć nam o tym, że
Jest to Instynktowna część mózgu, która realizuje pierwotne instynkty przetrwania. A to oznacza, że nadal masz w sobie tego pierwotnego jaskiniowca z pałą, który jest impulsywny i reaguje na bodźce.
I to się wszystko zgadza, ale w tym przypadku robi się trochę z igły widły. Ile prawdy by w tym nie było, musicie się pogodzić z jedną ważną rzeczą, moi kochani autorzy tych poradników. Niezależnie od tego, czy masz w sobie resztki jaskiniowca z pałą, czy nie, jesteśmy całkiem cywilizowani. Istnieją bardziej rozsądne i zdrowe metody radzenia sobie z różnymi problemami i tyle. Nie wszystko musimy tłumaczyć tym, że kiedyś biegaliśmy z pałą po jaskini. Dalej słyszymy o tym, jak internet wpłynął na kontakty seksualne i jak rozwinął uzależnienie od masturbacji, co jest jak najbardziej prawdą. Kolega nawet porusza temat zaburzeń erekcji spowodowanych przebodźcowaniem przez filmy dla dorosłych i super. Na tym etapie myślałem, że może jednak idziemy w dobrą stronę. No i znowu nic bardziej mylnego.
To powód, dlaczego mamy dzisiaj tylu spermiarzy i simpów, którzy gotowi są nawet kupować zużyte tampony influencerek. A to napędza tylko ten biznes. Jest to obrzydliwe i jestem wściekły na to, jak te narzędzie niszczy naszą generację.
No ale tak naprawdę kto napędza to narzędzie, co? Znowu robimy z nas facetów biedne ofiary systemu. Jeśli ktoś ma z tym problem, to musi sobie z tym poradzić. Nie jestem jakoś super usatysfakcjonowany z tego, jak dużo jest tych wszystkich OnlyFansów, ale jest popyt, jest podaż, więc to nie one niszczą naszą generację, tylko faceci mają problem z najmniejszą pokusą. I mogę nabijać się z tego, jak żałosna jest taka Liza oferująca na swoim O F-ie za pięćdziesiąt dolarów miesięcznie priorytetowe rozmowy dwadzieścia cztery na siedem, ekskluzywne treści, G F E, czyli po prostu to, że udaje twoją dziewczynę, sexting, roleplay, poranne, wieczorne wiadomości, wskazówki dotyczące <laughs> randkowania i seksu. <laughs> Ja pierdolę. Jednak potem myślę o facetach, którzy płacą pięćdziesiąt dolarów za to, żeby jakaś laska w internecie udawała jego dziewczynę, co ta robi z setkami innych ziutków i na koniec to ten chłop jest w moich oczach najbardziej żenujący.
Konsekwencji takich działań jest wiele, jednak to, co jest według mnie najbardziej obrzydliwe, to moment, w którym jak ostatni frajer patrzy z boku, jak kobieta, której aktualnie pożądasz, jest pieprzona przez kogoś innego, a ty jeszcze się do tego onanizujesz.
Jejku, jejku, jakie to dla autora tego filmu musiało być bolesne przeżycie. Skoro znowu to tak podkreśla, no nie wiem, miałeś drugą okazję, żeby powiedzieć więcej o złych stronach pornografii. A po raz kolejny wybrałeś to. Od patrzenia z boku jak frajer bardziej obrzydliwe dla mnie jest kręcenie filmów, w których dziewczyna zaklinowała się w pralce, a gdy facet to wykorzystuje, ta mu mówi, żeby przestał. Ale chyba wszystko wskazuje na to, że mamy inną definicję tego, co jest obrzydliwe. Pewnie dla ciebie to tylko te rzeczy, które uderzają w ciebie, prawda? Dobra, skończmy to już serio, bo nie mam... Czekaj, coś tu jest jeszcze.
Nie, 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 nie. Błagam, powiedz, że to był żart. Powiedz, że to był po prostu żart taki na koniec filmu rozluźniający, no. Równie dobrze można było tam wpisać kobiety bez makijażu i tyle, nie wiem, kurwa, Amerykę odkryłeś. Wiecie co? Ja już trochę się źle czuję, chyba musimy to skończyć. Chociaż zatrzymam się jeszcze przy jednej małej rzeczy. Pomijam fakt, że koleś skopiował od kogoś tytuł filmu, który jest dosłownie jeden do jeden. W jego opisie możemy znaleźć link do jego sklepu z różnymi kursami oraz jakiś darmowy trening. I przez chwilę chciałem przekonać się sam o tym, co może tam być, ale nie będę wspierać jego działalności, kupując kurs za trzysta złotych, biorąc pod uwagę fakt, że darmowa próbka to zlepek informacji o życiu Arnolda oraz wyjątkowo trywialne porady, które wygooglujesz za darmo w internecie. Bo sam autor każe spieszyć się z oglądaniem tej darmowej próbki, bo kiedyś ona prawdopodobnie będzie płatna. Sam nie wiem, być może okaże się w przyszłości, że jeszcze sobie o tym koledze porozmawiamy. Mówił dla was Piotrek Parking, a ja idę teraz przytulić Jędrzeja? Piotrek Parking, krzyczą dzisiaj małolatki. Piotrek Parking, chętne matki, fajne sąsiadki, luksusowe zegarki. Jak oktopus wezmę cię w swoje macki. Cyk, no i fajrant, no i koniec. Ale film poszedł. Ale w sumie, skoro zaraz jest No Nut November, może sobie spróbuję tak bez beki tego nofapu. No więc jakby, czemu nie? Bo tak to nie dam rady.